Znajduje się na plantacji Malin. Jest to odmiana owocująca na pędach jednorocznych. Te pędy już są w wysokości około 1,5 metra, co niektóre przekraczają nawet tą długość 1,5 metra. Na zakończeniu pędu widoczne już są pąki kwiatowe, za chwilę nastąpi kwitnienie. Jest to bardzo ważny okres, jeśli chodzi o jakość i wielkość plonu. Na tej plantacji znajduje się system nawadniania kroplowego, widoczne tutaj są linie kroplujące po jednej i drugiej stronie rzędu. Tak prawidłowo powinno być ułożone, żeby system korzeniowy, ta strefa korzeniowa była zasilana wodą i składnikami pokarmowymi z jednej i drugiej strony. Myśląc o nawożeniu, z jednej strony możemy wykorzystać nawożenie posypowe, ponieważ jest to klasyczna uprawa, nie ma tutaj żadnej syntetycznej ściółki. Chwasty, jak widać, są zwalczane mechanicznie, więc można wysiać nawozy w rzędy. W tym przypadku nawóz wieloskładnikowy Fertimax Kompleks 12-11-18 może się tutaj idealnie sprawdzić lub formuły oparte na saletrze Potasowe i salecze wapniowe. Chciałbym omówić kwestię związaną właśnie z ferdygacją. Ponieważ w aktualnie panujących warunkach atmosferycznych podlewane są regularnie te rośliny, to jest bardzo ważne, aby w okresie kwitnienia i owocowania maliny miały komfort wodny. Nie za dużo wody, nie za mało. Najlepiej jest korzystać z tensjometru, który powinien być zainstalowany i w oparciu o pomiary. O wskazania tensjometru powinny być dopasowywane dawki wody, aby rośliny miały odpowiednią ilość dostępnej wody, ale żeby nie zaburzać zbyt dużą ilością lub zbyt długimi cyklami stosunków powietrzno wodnych Jeżeli tak się zdarzy, to tutaj wspomnę, że warto pokusić się o biostymulację strefy korzeniowej. W tym celu rekomendujemy zastosowanie nawozu humik, który wpływa na strefę korzeniową, na system korzeniowy. W dawce 5 litrów na hektar, lub produkt Ascan w dawce 6 litrów na hektar. Również poprzez ferdygację. Nawóz, który daje Wigo, który daje siłę, witalność, energię roślin. Ale przejdźmy do samej ferdygacji. Jeszcze chwilę będziemy odżywiać nasze rośliny, nasze maliny nawozem Ferdygold 18-18-18. Ta zrównoważona, podstawowa formuła. Jest rekomendowana w okresie wzrostu wegetatywnego, w okresie kiedy budowany jest właśnie pęd i potencjał e, całej rośliny. Mówiąc o uprawie malin owocujących na pędach jednorocznych, pamiętajmy, aby Ferdygold Gold 18, 18, 18 wzbogacać o mikroelementy. W samym nawozie mikroelementy się znajdują, ale czasami rośliny wymagają wyższego zapotrzebowania na poszczególne z nich, takie jak żelazo, bor, cyn, mangan, molibden, miedź. Dlatego został stworzony nawóz Kalfert Berry Duo jako kompleksowy, mikroelementowy, płynny nawóz, który można do zbiornika Sferdy Golden dołożyć i ubogacić pożywkę w mikroelementy, właśnie stosując jeden produkt bezpieczny, wygodny, prosty Kalfert Berry Duo. I kolejna rzecz, która w zbiorniku razem z Ferdygoldem i Kalfert-Berduo powinna się znaleźć, to magnez. Tutaj mamy do zaoferowania płynną formułę magnezu, magnez plus siarka, czyli Kalfert Basic Magnez. Te trzy produkty, te trzy komponenty tworzą jeden zbiornik i w właśnie okresie wzrostu pędów stosujemy formułę 18-18-18, żeby roślina miała komfort żywieniowy. Jeżeli zaczną kwitnąć, zaczną się pojawiać pierwsze owoce, pierwsze zawiązki w zasadzie owocowe, wtedy tą formułę równowagi 18, 18, 18 zmieniamy na Ferdygold 9, 18, 27. Obniżona zawartość odwotu, podwyższona zawartość potasu, po to, aby pięknie budować owoc, aby owoc był najpiękniejszy, najładniejszy, najfajniejszy i przede wszystkim najsłodszy, bo to też jest rola potasu i właśnie, gdy jest pełnia kwitnienia, gdy już mamy pierwsze zawiązki owocowe, wtedy to jest moment zmiany ferdygolda z zrównoważonego na tak zwany wysokopotasowy. Tutaj oczywiście również pamiętamy o dodatku beryduo jako koncentratu mikroelementowego i basic magnezu jako źródło magnezu dla roślin. Państwo zapytacie co z wapnią. Oczywiście o wapniu od samego początku szczególnie w okresie kwitnienia i owocowania, a także po zbiorach zapomnieć nie możemy. Jeżeli mówimy o ferdygacji, to tutaj w cyklu kolejnym, w zbiorniku B, różnie to jest nazywane, ponieważ różne mamy instalacje na plantacjach, mniej lub bardziej zaawansowane, ale w kolejnym cyklu, w odrębnym cyklu podajemy pożywkę tak zwaną wapniową. I podstawą tej pożywki wapniowej jest saletra wapniowa. Ja tutaj będę rekomendował i wspomnę nawóz z firmy Haifa, który w swoim składzie ma podwyższoną zawartość wapnia 33% CaO i 17% azotu. Jest to troszeczkę więcej od klasycznej saletry wapniowej, jeśli chodzi o zawartość azotu. I naprawdę fajna, wysoka zawartość wapnia, więc jeżeli tego wapnia w glebie mamy deficyt. Jest niska zawartość, jeżeli w wodzie też nie ma zbyt dużo wapnia, warto sięgnąć po ten nawóz, który jest wzbogacony właśnie od wapni. Saletra wapniowa z hajfy zawierająca 33% CAO. I drugim produktem wapniowym, który należy stosować szczególnie w okresie kwitnienia, końca kwitnienia i przez cały okres owocowania i zbiorów jest neutra Neutra Neutrasol. neutrasol to nowy nawóz o unikatowej formule wapniowej, zawierający 9% CAO oraz magnez. I ta formuła wapniowo-magnezowa, niewielka ilość magnezu się znajduje w preparacie na ultrasol, jest również doskonałym źródłem wapnia i magnezu dla roślin. Podsumowując. Zawsze warto ciepło myśleć o stymulacji systemu korzeniowego, aby jak największa liczba włośników mogła pobierać wodę, składniki pokarmowe. W tym celu rekomendujemy stosowanie humika, dawka 5 litrów na hektar oraz nawozu Askan, dawka 6 litrów na hektar i pożywka związana z dostarczeniem składników pokarmowych. Do pełni kwitnienia jest to nawóz Ferdygold 18-18-18, wzbogacone Calfer Berry Duo i Kalfert Basic Magnes. I w kolejnym cyklu, w kolejnym zbiorniku saletra wapniowa oraz neutrasol, a od pełni kwitnienia, gdy już widzimy pierwsze zawiązki, gdzie wchodzimy w okres owocowania i zbiorów e, nawóz o podwyższonej zawartości potasu, obniżonej zawartości azotu, czyli ferdygold 9, 18, 27, to również pamiętajmy o mikroelementach kalfert beryduo i magnezie kalfert basic magnez i bardzo ważny zbiornik, czy cykl drugi, czy zbiornik B, czyli saletra wapniowa, tutaj z firmy Haifa od podwyższonej zawartości CAO i unikatowa forma wapnia, czyli na utrasol. Jeżeli macie Państwo pytania dotyczące ferdygacji, poprawie malin, a także innych gatunków jagodowych, chcielibyście porozmawiać o stosowaniu nawozów na Waszej plantacji w oparciu o wyniki analiz gleby lub wody, zapraszam do kontaktu. W tym momencie pojawił się numer telefonu, adres mailowy. Służymy razem z kolegą Jarosławem Warszewskim pomocą, radą i wsparciem. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia.